Zerwała ze mną, zostawił mnie. Jak wrócić do mojego ex? To była miłość mojego życia. W tym wideo troszkę odniosę się do historii, które czasami słyszymy od Was, otrzymując wiadomości, gdzie pytacie o pewne wskazówki i porady, jak postąpić, jak wrócić, co powiedzieć, jak się wytłumaczyć przed osobą, która nas zostawiła, by ona zechciała do nas wrócić. Ja dzisiaj chciałabym zaproponować takie dwie drogi, dwie ścieżki. Po pierwsze, zastanówmy się, czy ta osoba zorganizowała takie spotkanie, podczas którego ładnie wytłumaczyła się, podała argumentację, dlaczego chce z nami skończyć związek. Czy ty wiesz, dlaczego się rozstaliście? Niby proste, ale zaufajcie mi, często tych spotkań nie ma. Często osoby odchodzą po prostu przez nieodzywanie się, przez krótką wiadomość, bo ty jesteś dla mnie za dobra, albo ja jestem niewystarczający. Więc chciałabym tylko podkreślić, że ty, osoba pozostawiona, z którą zerwano, masz prawo do usłyszenia argumentów, konkretnych argumentów, dlaczego się rozstajemy, a druga strona, albo ty strono, która planujesz zerwanie, masz obowiązek wytłumaczenia się tej drugiej osobie, która jest zaangażowana emocjonalnie i uczuciowo, dlaczego to chcesz zakończyć. To wymaga pewnych rozmów, głębokich rozmów. Tchórzostwo, uciekanie, zamykanie, pisanie SMS-kiem, że to już koniec, to nie jest eleganckie. Dlaczego? Bo strona pozostawiona naprawdę chce wiedzieć, o co poszło, co może w sobie poprawić, może co usprawnić, nad czym popracować w następnej relacji. Więc jeśli ta rozmowa miała miejsce, to jest scenariusz A, i usłyszałeś czy usłyszałaś, dlaczego ktoś chce zakończyć związek, padły te argumenty, tu wiesz, może to są trudne. Przykro było to usłyszeć, może do końca się z tym nawet nie zgadzasz, ale ktoś wyraźnie to powiedział. To to, co do nas należy, to po takiej rozmowie to zwyczajnie uszanować to, bo ta rozmowa, którą mieliście, to był czas być może na zadawanie dodatkowych pytań, na wysłuchanie tamtej strony, na może wyrażenie swojego zdania. Ale później to już jest czas na uszanowanie decyzji tej drugiej strony, która zdecydowała się, że już z nami nie chce być. To nie jest czas na pisanie wiadomości, słuchaj, może jeszcze się spotkamy i dogadamy, a może tak, słuchaj, ja tak koleżeńsko piszę, chcąc się dopytać, co u Ciebie słychać. Wiecie, za tym koleżeńsko to stoi zazwyczaj chęć, żeby ta druga strona koleżeńsko się spotkała, ale potem już nie koleżeńsko, bo związkowo zaczęła kontynuować to, w czym byliście poprzednio. To jest mit, w który wierzymy, że ja tak tylko chciałabym podpytać, czy pożyczyć Ci dobrych świąt i co tam słychać. Nie, my tak naprawdę chcemy, żeby druga strona wróciła, żeby znowu była nasza.
A co to sprawia w drugiej stronie? To najczęściej drażni, bo ona musi odpowiedzieć, tego nie do końca nie chce, bo chce być miła. My się cieszymy, że ktoś odpisał i znowu zaczyna się jakieś takie pisanie, gdzie ty myślisz, że coś się dzieje, a druga strona już to ma: nie, ja nie chcę z tobą być, bo wyraźnie ci to powiedziała. Więc naszym takim obowiązkiem jest i potrzebą tamtej strony, która zerwała, że my powinniśmy to uszanować, a uszanowanie znaczy, może jestem teraz w żałobie, takiej żałobie po tym związku, ale chcę to szanować przez nieodzywanie się. W pewnym sensie nie pisanie, nie zaczepianie, rozprawienie się z tą stratą, bądź samodzielnie, przez oglądanie filmów jakichś, czy przez jakąś terapię, bo naprawdę pisanie, zaczepianie, próby odnowienia, gdy ktoś ci wprost powiedział zrywam, męczą. A może zadziać się coś dziwnego, że faktycznie, kiedy my się odcinamy, szanujemy, to druga strona może zatęsknić. Może, ale nie musi. A drugi scenariusz jest taki, czyli scenariusz B. Co jeśli tej rozmowy, czyli wymiany argumentów nie było? Ktoś się nieładnie zachował, ktoś zamknął, uciekł, schował się, a byliście w związku, to twoim, tak napisaliśmy, prawem jest wiedzieć, co się wydarzyło. I wówczas fajnie jest napisać, słuchaj, Kamil, Bartek, Kasiu, czy moglibyśmy się spotkać? Zabrakło mi tej rozmowy. To, co powiedziałeś, było takie bardzo lakoniczne. Ja nie wiem, na czym stoję. Związek trwał 3 lata, a może parę miesięcy, wiesz, zaangażowałam się. Czy moglibyśmy porozmawiać? Pamiętajmy tutaj o tym, żeby zachowywać emocje pod kontrolą, żeby nie być wybuchowym, płaczliwym, roszczeniowym, złym, jak najbardziej stonować to do takiego neutralnego poziomu, co będzie bardzo pewnie trudne, bo my cierpimy wewnątrz, ale mamy prawo do usłyszenia, co poszło nie tak. I ty druga strona, jeśli słyszysz taki komunikat, nie unikaj, nie uciekaj, nie udawaj, że nie odczytałeś tej wiadomości, ale bądź na tyle odważna i odważny, że staniesz twarzą w twarz z osobą, której wyznawałaś czy wyznawałaś pewne rzeczy i dzisiaj jej powiesz, co poszło nie tak, bo to jest obowiązek twój, a jej prawo, żeby usłyszeć. I teraz osoba, z którą zerwano, jeśli już jest ta rozmowa, doszło do tego, to w ogóle brawo, bo fajnie, że ktoś jest na to gotowy, to jest wyraz pewnej odwagi, tak, nie tchórzostwa. Postaraj się wówczas słuchać raz uważnie, nie dementować, nie podważać. Znaleźć przestrzeń, żeby powiedzieć, jak to było u Ciebie, co Ty widziałaś, że może się do końca z tym nie zgadzasz. Znowu jak najbardziej trzymając emocje pod kontrolą, bo tylko to pozwoli na jak najdłuższą, jak najbardziej konstruktywną rozmowę.
I kiedy już wiesz wszystko, usłyszałeś to od tej drugiej osoby, to nie jest też czas na trochę takie błaganie, takie trochę mówienie, wiesz, ty źle mnie zrozumiałeś, ja nie chciałam tak, ja już obiecuję, że będę inaczej, wiesz, ja taka nie jestem, tam mi się noga powinęła. Wiesz, no jednak coś sprawiło, że ta osoba podjęła taką decyzję, że nie chce razem być, więc w pewnym sensie pokazałeś, czy pokazałaś, jaki jesteś i twoje obietnice nie sprawią, że się chwilę zmienisz. To jest pewien czas, kiedy się zmieniamy. I wręcz tak ta błagalność, taka służalczość też może drażnić. I ja wiem, że usłyszenie niemiłych rzeczy, co czasami mogło być nadinterpretacją, ktoś zupełnie z tobą coś inaczej o tobie pomyślał, ale znowu wracam do scenariusza A. Po usłyszeniu tego na tej szczerej rozmowie, może ze łzami w oczach, podziękujmy za to, że to zostało powiedziane, wyraźmy swoje zdanie. Może masz same dobre rzeczy do powiedzenia tej osobie, faktycznie nie miałeś żadnych czerwonych flag. I znowu słowo uszanujmy. Bo tak samo jak my czasami dawaliśmy kosza, <laughs> czy się rozstawaliśmy, to po prostu my wiedzieliśmy wewnętrznie, że nie chcemy z tą osobą być. I to jest mega drażniące, jak ktoś tam się hej, hejka, to już naprawdę <laughs> nie chcesz gadać, zwłaszcza, że gdzieś możesz emocjonalnie już być gdzieś indziej. To naprawdę drażni. Pohamujmy się od tej chęci podzielenia się tą piosenką, która była wasza i właśnie chcesz ją podzielić. Pohamujmy się od życzenia dobrego dnia. Ta osoba chce już być gdzieś indziej. Ta osoba w związku, każdy może być pójść w prawo lub w lewo. I ta osoba podjęła, żeby jednak nie związek, czyli lewo, czyli ta sytuacja, że nie chcecie być razem. I dodatek na koniec. Czy wiecie, że jeśli w związku jest współżycie seksualne, to wiecie, że to spaja, łączy i wtedy dużo, dużo trudniej jest się rozstać. Bo mamy te wspomnienia, te słowa, które padały podczas stosunku, te obietnice, to, co sobie nawzajem wyznawaliśmy, jest ogromnie łączące, już nie mówiąc o samym współżyciu, które jest przeżyciem głęboko duchowym. Więc tutaj wskazówka, im później, a najlepiej seks w małżeństwie dopiero, to tym lepiej, łatwiej jest się rozstać, jeśli jego nie ma w związku. I to jest udowodnione. Druga rzecz jest taka, jeśli zauważysz w sobie coś takiego, co jest tak zwanym po angielsku love addiction, co jest uzależnieniem od miłości, bo to sprawia, że ci popadasz jakby w pewien głód emocjonalny, jak ktoś z tobą zrywa, zostawia, zerknij, poczytaj o uzależnieniu od miłości, to nazywa się love addiction po angielsku, bo zobacz, bo te tematy właśnie szczególnie widoczne są przy zrywaniu, bo jest Ci tak ogromnie źle i masz ochotę ciągle być z tą osobą w kontakcie, stalkować, patrzysz, blokujesz, odblokowujesz go na Facebooku. To nie są koniecznie zdrowe, zdrowe zachowania. Ważne jest, żeby o tym poczytać i się tym tematem również zająć.
Ciężki temat. Mam nadzieję, że będzie dla Was pomocny. A tymczasem, kończąc to wideo, zapraszamy Was serdecznie na konferencję Love Story, jak w singielstwie zbudować silny fundament pod małżeństwo, żeby ono było mocne i żeby żadne wichry i żadne burze go nie zburzyły. Gdańsk, 7 października 2023 w Miasto Space. Wszystkie szczegóły znajdziecie w linku w opisie tego wideo.